Witaj. Dzisiaj weźmiemy i spróbujemy się nauczyć dzielenia ułamków dziesiętnych na takich prostych przykładach, które daje się bez większych problemów zrobić w pamięci. I na początek chcę Ci pokazać, że Ty to umiesz, tyle że może nie w pamięci, ale obliczyć nie powinieneś mieć żadnych z tym problemów. Przykład pierwszy. 1,6 podzielić na 2. No i teraz to jest na tyle łatwe, że być może nawet już znasz odpowiedź w pamięci, ale co zrobić, jeżeli z jakiegoś powodu nie umiem tego policzyć? Zamienić na ułamki zwykłe. Bo to umiem, podobno. To jest oczywiście 16 dziesiątych podzielić na 2 pierwsze. Przypominam sobie, jak się dzieliło ułamki. Zamieniało się na mnożenie przez odwrotność. No właśnie, przez odwrotność, czyli 1 druga. Tutaj ładnie nam się skraca i mam wynik 8 dziesiątych. Nie chcę go już bardziej skracać, bo mogę napisać po prostu, że wynikiem jest 0,8, czyli 8 dziesiątych. No i teraz zawsze możesz w takiej formie to obliczyć i nie ma z tym problemów. Ale co zrobić, jeżeli chciałbym to umieć w pamięci? Otóż ja bym wykorzystał tutaj tylko ten sam początek, to znaczy to, że 1,6 to jest 1,6, czyli 16 dziesiątych. Czemu? No bo ile to może być 16 dziesiątych podzielić na 2? No pewnie 8 dziesiątych. Dokładnie. No to spróbujmy właśnie w taki pamięciowy sposób porobić kilka przykładów. 16 setnych podzielić na 4. 16 setnych, tak? Podzielić na 4. To ile to będzie? No 16 na 4 to 4. To pewnie będą 4 setne. Polecam sobie na początku pisać właśnie jako taki ułamek zwykły i dopiero potem odważyć się zapisać ułamek dziesiętny. Czemu? Bo bardzo dużo dzieci uczy się tego jakoś mechanicznie na pamięć i napisałoby tutaj, że to byłoby 0,4. Nie. Trzeba czytać. 16 setnych podzielić na 4 to będą 4 setne. Zobaczmy dalej. 2,4 podzielić na 4. No i jak się tu przypatrzy, to 24 podzielić na 4 to jest 6, tylko ten przecinek coś tam pewnie zmieni. Polecam znowu. To jest 2,4, czyli po zamianie na ułamek niewłaściwy 24 dziesiąte.
No to ile to może być? Podzielić na 4. Pewnie 6 dziesiątych. I potem dopiero zamienić sobie na ułamek dziesiętny. Tak? 24 dziesiąte podzielić na 4 to będzie 6 dziesiątych. Zobaczmy jeszcze kilka przykładów. 1,5 podzielić na 5. No cóż, tutaj mamy 1,5, czyli w sumie 15 dziesiątych. A ile to będzie 15 dziesiątych podzielić na 5? Pewnie 3 dziesiąte, czyli 0,3. Nie każdy przykład jest na tyle łatwy. Zobaczmy to 1,5, tylko w trochę uboższej formie, to znaczy 0,5, czyli połowa, podzielić na 2. No i teraz nawet ta moja sztuczka, że 5 dziesiątych podzielić na 2, no to chyba nie zadziała, no bo ta piątki nie da się na 2 podzielić. Nie bardzo. Jak sobie z tym poradzić? Ano, super znana sztuczka z dopisywaniem zera na końcu. Czemu? Bo teraz już nie jest 5 dziesiątych, tylko 50 setnych. O, jaki jest zysk? No, ile to będzie 50 setnych podzielić na 2? Pewnie 25 setnych, czyli 0,25. Oczywiście to jest tak łatwy przykład, że pewnie go robiłeś bez tutaj tej pomocy. Zobaczmy jeszcze jeden. 6 dziesiątych podzielić na 4. No i znowu, nawet te 6 dziesiątych, które sobie wyobrażam w głowie, no to 6 podzielić na 4, nie, nie. No to próbuję dopisać sobie 0. Czasem trzeba kilka zer dopisać, może jedno wystarczy. Czyli teraz już mam 60 setnych. 60 już się dzieli na 4. To ile to będzie 60 setnych podzielić na 4? Zapewne 15 setnych. I teraz dzielnie sobie robię ułamek dziesiętny 0,15. I ostatni przykład. 1,1, czyli 1,1 podzielić na 5. No i znowu, nawet jak sobie to zamienię na 1,1, że to jest 11 dziesiątych, no to nie pomogło mi to jakoś, no bo jedenastki nie podzielę na 5. No to co mogę zrobić? Dopisać 0. Wtedy mam 1,10, czyli po zamianie to już będzie 110 setnych.
No i teraz, czy 110 setnych da się podzielić na 5? 110 da się podzielić na 5. To jest 22, czyli to będą 22 setne. Tak patrz, że ten końcówka musi się zgadzać. 110 setnych podzielić na 5, 22 setne. I po zamianie na ułamek dziesiętny 0,22. No i to tyle. W sumie Ci dziękuję, ale jeżeli nie do końca tutaj Ci się podobały te przykłady z dopisywaniem zera, albo nawet te tutaj z przodu, to nie martw się, bo za chwilę poznasz sposób, jak to zrobić pisemnie. Dziękuję. No a zawsze też możesz przecież wziąć i zamienić sobie na dzielenie zwykłych ułamków i wtedy nie ma już problemów, bo to świetnie umiesz. To dziękuję drugi raz.